A teraz wyjeżdżamy z rodzinką do Mielna. Jesteśmy gotowi?
Tak!
Jesteśmy już w Mielnie. Stoimy na takim parkingu, to jest nasz kamper. I z drugiej strony, mimo że mamy tu płot, ale widać bardzo ładnie jezioro, zobaczcie. A teraz zamierzamy wyjść na miasto do jakiejś restauracji. Dostaliśmy kluczyk, zobaczcie.
Dwadzieścia dwa.
No, nasz numerek dwadzieścia dwa. Spójrzcie, mamy tu naturalny kompocik z truskawkami. Wow! Uwaga, próbujemy. Bardzo dobry. Teraz idziemy na miasto. Nessa.
Mm? Patrzcie, jakie duże mi się urwało.
No.
Mm. Pychota. Mm.
Jesteśmy w rybackiej wiosce, zobaczcie. Teraz to już koniec naszej podróży. Teraz wracamy do domu, co nie, Vanessa?
No.
A więc... Pa, pa!